Gdy jest ci smutno, słońca brak, to z tupciem, chrupciem ruszaj w świat. Wesoło będzie nam się szło, a śmiech to zdrowie. Czasem bywa, że kłopot masz, lecz z tupciem, chrupciem radę dasz. I choćby przygód było 100, to znów są nowe. Przez cały dzień zabawa trwa, kto tupcia, chrupcia zna. Humor ma. Tupcio Chrupcio.
Opiekunki to potwory! Nie, Mysiu, musisz łapać piłkę. O, mamo, dlaczego ściszyłaś radio?
Ponieważ mamy coś ważnego do powiedzenia.
Wieczorem wychodzimy z przyjaciółmi.
Jak to? Zostawiacie nas w domu samych?
Niezupełnie, nie będziecie w domu sami. Przyjdzie was popilnować niania. Na imię ma Kitka.
Jakaś niania? Nie! Nianie są brzydkie i złe.
Mylisz się. Kitka to świetna opiekunka.
Tak, świetna. W pożeraniu dzieci. Tak robią kosmiczne potwory.
Tupciu, czy ty przypadkiem nie przesadzasz?
Wow, potwornie głodny, zły kosmita. Wow.
Och, przestań, synku. Kitka opiekuje się także Borysem i jakoś go nie pożarła. To na pewno ona. Dzieci, chodźcie się przywitać.
Nie i nie. Nie i nie.
Tak i tak. Chodź, Tupciu.
Jej, jak stąd teraz zejść?
Co?
Jak stąd teraz zejść?
Co? O!
Dziękuję!
Jak stąd teraz zejść?
Co?
O!
Witaj, Mysiu.
Ma głos jak kosmitka.
Tupciu, gdzie jesteś? Chodź, przedstawię cię Kitce.
Szybko, Teddy, schowajmy się.
Gdzie jest Tupcio?
Mysiu, widziałaś Tupcia?
Skoro nie ma go w domu, pobawimy się z Mysią. To będzie świetna zabawa, prawda, Mysiu? A kuku, proszę, kogo my tu mamy? Ty pewnie jesteś Tupcio, a to musi być Teddy, mam rację?
Na pewno nie jesteś głodna?
Ach, nie martw się. Kitka już jadła.
Wiesz, szukałam kogoś, żeby się z nim pobawić i powiedziano mi, że tu są dwa bardzo miłe, grzeczne maluchy.
Kitko, masz ochotę na truskawki? To z naszego ogrodu.
A, pyszota! Uwielbiam truskawki!
Teraz spróbujemy sprytnie wyjść i zostawić was. Tatuś i ja pójdziemy do ogrodu po więcej truskawek.
Możemy iść z wami.
To niegrzecznie zostawiać Kitkę samą. Dlaczego nie pokażesz jej swojego pokoju i zabawek?
No dobrze.
Hej, czy jeździliście kiedyś na koniu? <laughs>
A?
Wiśta, wio, patataj! Wiśta, wio, patataj! Tupciu, chciałbyś się przejechać? Pomyślmy. Wiecie, jak tańczą zwierzaki? To jest taniec słonia. Trudno się ruszać, gdy ktoś jest taki wielki. Prawda, Tupciu? Dla mrówek taniec to łatwizna. A może wy pokażecie? Znacie jakieś tańce zwierzątek?
Ja znam. Wiem, jak skacze kangur. On robi to tak. Hop, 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 hop.
Brawo! Też chcę spróbować. Hop, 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 hop.
Hop, hop, hop. Och, ale harce.
A w co teraz będziemy się bawić?
Wiem w co. Możemy zagrać w piłkę. Tylko że Mysia jeszcze nie potrafi.
Ojej, trzeba ją nauczyć.
Dobra, będziesz w drużynie z Mysią, a ja z Teddym.
Dawno, dawno temu pewna niania wyglądała tak jak kosmitka. I co robiła, powiem wam. Jadła tylko truskawki i lubiła skakać hop, hop w koło jak kangur tu i tam. A smyków nie chciała jeść, bo ich stopy niezbyt pachniały. <laughs>
O, widzę, że zabawa idzie na całego.
Wiesz, tato, uczymy mysie grać w piłkę. Patrz!
Brawo, Mysiu!
Świetnie, Mysiu!
Może Kitka jeszcze kiedyś do was przyjdzie, prawda?
Nie!
Dlaczego? Chyba dobrze się bawiłeś.
Tak, i właśnie chcę, żebyś została. Nie macie zamiaru gdzieś wyjść?
<laughs>
Pa!
Na razie, kochani!
Nie jestem pewien, czy mam ochotę gdziekolwiek wychodzić. Może lepsza rozrywka byłaby w domu.
Bez obawy, zaraz cię uratuję!
Co? Nie rób tego!
Co?
O! Au, au, au!
Nie musisz mi dziękować. To była prawdziwa przyjemność.
Wersja polska na zlecenie Platformy NC+, Masterfilm. Reżyseria Małgorzata Boratyńska. Dialogi Elżbieta Jerzewska. Dźwięk Aneta Michalczyk. Kierownictwo produkcji Kasia Fijałkowska. Wystąpili Aleksandra Radwan, Klaudiusz Kaufmann, Bartosz Wesołowski i inni.